Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie z gry Europa Universalis cztery, z naszej wspaniałej kampanii polską, Polską, którą będziemy się starali robić prawdopodobnie, no minimum podbój Europy, a może nawet podbój świata. Zobaczymy, czy tu w ogóle wysiedzę, bo Europa Universalis cztery, jak się podbija świat, to chodzi potem jak, jak nie wiem, wiecie, laguje i tak dalej. W poprzednim filmie podbiliśmy dosyć sporo, bo wzięliśmy sobie Szwecję na unię personalną. Swoją drogą mam z nią minus sto osiemnaście relacji, więc jak szybko tego nie poprawię na plus, to z chwili śmierci mojego władcy stracę unię personalną, więc zaraz to naprawimy. Z Moskwą mam chyba trusa, tak, i z Osmanem też mam trusa, dlatego teraz chyba pójdziemy na wojnę z Wielką Koalicją, postaramy się ją rozwalić. I to nie będzie łatwa wojna, bo w koalicji są wszystkie wielkie, większe państwa. Plan jest prosty, wygrać parę bitew i zrobić White Peace'a z koalicją. Jedziemy. I wypowiadam wojnę od razu Goslarowi. Teraz ta gra będzie chodziła tak, jakby chciała, a nie mogła. No i cóż, to trzeba zrobić. Trzeba się pozbyć koalicji, jeśli chce podbijać potem, no nie? Burgundia przyjmie uderzenie koalicji, ja w międzyczasie pozajmuję jej forty. O, tutaj się widzę, że wyszkoliła też moja super husaria. Bardzo się cieszę. Husaria, fajne jednostki. Nie umiem ich co prawda jeszcze dobrze używać, bo bardzo rzadko gram polską. No ale jak rozumiem, jest to taka lepsza kawaleria, czyli do flankowania. Dobra, Goslar zajęty, spróbujemy stoczyć tu bitwę z Wenecją. Zobaczymy, jak się sprawdzi moja husaria, pokaż. No dobra, bitwa ładna, trzeba przyznać. Idziemy tą armię rozbić. O, bo tu jeszcze Genua szturmuje Konstantynopol. W Konstantynopolu znowu zapomniałem fortu. Dobra, kolejne forty padają. Moglibyśmy zawrzeć już biały pokój z Goslarem? Nie. No dobra, to poczekajcie chwilę, postaram się mu jeszcze naklepać. Tu stoczymy bitwę z Genuą. Tak, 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 dobrze, wchodź na Gallipoli. Kurde, tylko jeden tysiąc dorwiemy. Dobra, mam tą armię genuańską i zobaczymy, czy ich pokonamy. Zdecydowanie tak, mamy wszystko lepsze od nich. No i bardzo dobrze, wracamy do kraju, bo tu mnie Wenecja oblega. O Jezus Maria, ale mi się armia tu okrążyła. W sensie armia jest w ryzykownym miejscu, mogą się we mnie wbić zaraz. Musimy się jakoś wydostać. Dobra, moi wasale się wbili w armię wroga, dobra, to ja im pomogę. Rozbijemy armię wenecką, o ile się uda. Tylko zaraz, doradca od dyscypliny wzięty? Nie. Dobra, teraz mam od dyscypliny, bijemy. Dobra, ej, e, bitwa przegrana oczywiście, za dużo ich się wzięło, ale ze Szwecją mamy już pozytywne relacje, więc teraz nie powinienem mieć w ogóle, nie zerwie się już Unia, jak mój król odejdzie. Kolejna bitwa z koalicją, zobaczymy, czy wygramy. Oczywiście, że tak. I tu będzie jeszcze kolejna, którą też wygramy. Dobra, musimy niszczyć tą koalicję jak najszybciej, nie ma innego wyjścia. Armia szwajcarska na Wiedniu też będzie niszczona, pięknie. Mam jeszcze za mało kawalerii w tych y, armiach i za mało artylerii, która pomoże mi niszczyć ich o wiele bardziej. Kolejna bitwa wygrana, teraz na Brunszwiku, bo tu fort zniszczone. czterdzieści pięć tysięcy stoi na Zagrzebiu, więc wbijamy się od razu. Lepsza morale, lepsza dyscyplina, rzeź. Proszę bardzo. Bitwa wygrana. Oj, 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 Francja się wbiła we mnie tutaj na, w Albanii. Wycofaj się. Nie mogę tak samotnie oblegać fortu, bo będzie źle. To jest w ogóle, patrzcie, Augsburg ma dwadzieścia sześć tysięcy. Takie małe księstwo i dwadzieścia sześć tysięcy wojska zrobił. To akurat śmieszne, powiem szczerze.
Dobrze, wielka bitwa z Francuzami na forcie. Eventy nie zasłaniajcie mi. Dwa, trzydzieści tysięcy do siedmiu tysięcy strat, więc bitwa pięknie zwy-, zwyciężona. Teraz tylko porozbijać to coś, co mi szturmuje Czechy i wygramy to. Już niedużo do pokoju, więc moment i zaraz będzie pokój. No i chyba największa bitwa tej koalicji, którą wygrałem. Pięknie. No i mamy biały pokój z koalicją. Straciłem sporo manpowera, ale trudno. Nic na to nie poradzimy. Odbieram ziemię. Wybuchły co prawda bunty, ale to nie jest problem. Zaraz to naprawię. No i teraz za pięć lat czeka nas naprawdę trudne wyzwanie, ponieważ będziemy musieli podbijać wszystkie niemieckie państwa, które były w dotychczasowej koalicji i to podbijać je tak uważnie, żeby nie powstała żadna kolejna koalicja. Wybuchła też kontrreformacja, więc ja osobiście stanę na straży, nie wiem, tego, bo to mi większy Improve Relation będzie miał mniejszą agresywną ekspansję, to znaczy szybciej będzie spadała. Kończył się pokój z Danią, nawet nie czekam, od razu wypowiadam im wojnę. Dania upadnie jako pierwsze państwo, no powiedzmy, że z kręgu niemieckiego, bo powiedzmy, że Dania jest blisko Niemiec, no nie? Nie mówię, że jest stricte niemieckim państwem, no ale powiedzmy, że do tego kręgu należy. Wyskoczył chyba event o traktacie w Tordesillas, czyli teraz państwa kolonialne podzieliły się łupami. No spoko, powodzonka wam życzę. Mamy w kraju jedenaście procent inflacji, ale siedemdziesiąt golda zarabiam na czysto, więc nawet spoko wynik. Oczywiście można by tu, można by tu na Polsce wyciągnąć, myślę, że spokojnie trzysta golda w tym czasie, jakby się budowało, wiecie, develop, dewowało prowincje i tak dalej. No ale po co, nie? Ja podbijałem dużo, więc nie, nie było za bardzo jak tego zrobić, bo cały hajs poszedł na wojnę. Pozwolę sobie zjeść wschodnią Fryzję, w sensie zachodnią chyba. Już będziemy zjadać te państwa tak naprawdę poza koalicją, byleby tylko zjadać. Dopóki mam sojusz z Hiszpanią, to tak naprawdę i z Wielką Brytanią, to nie grozi mi koalicja, bo reszta państw katolickich zostanie przeze mnie podbita, a te dwa zostaną na końcu. Dobra, i Dania też znika z mapy, sporym kosztem co prawda, bo dużo agresywnej ekspansji, no ale teraz już nie zbiję tej agresywnej ekspansji, tak żeby inne kraje nie wchodziły w koalicję. Każde będą wchodzić i trzeba po prostu wypowiadać wojny, jak od razu się kończą pokoje. No i oczywiście w całym kraju trzeba budować sądy, żeby gatheringowo wyrobić. Okej, koniec pokoju z Imperium Osmańskim, idziemy od razu na wojnę. Tutaj nie ma co tak naprawdę czekać. Dobra, skończyły się też trusy, więc nie mamy wyjścia, wypowiadamy od razu wojnę. Na początek Würzburg. Będziemy toczyć chyba trzy cztery wojny naraz, ja wam od razu mówię, Wenecja już do koalicji, no nie. Ech, i znowu będzie koalicja. No dobra, wypowiem tyle wojen, ile dam radę. Potem po prostu będziemy chyba musieli znowu stoczyć wojnę z koalicją, bo ja nie widzę innego po- sposobu, żeby to wygrać. Z Francją będę poprawiał relacje, może Francja nie dołączy. I Austrii też wypowiem wojnę. Kilka wojen naraz, powinno być git. No tym bardziej, że Austriacy już próbują odzyskać swój Wiedeń, ale im się to nie uda. O, Imperium Osmańskie się tu wbija, ja spróbuję ich pokonać. Jezus Maria, jaka rzeź! I bardzo dobrze. Teraz tak, niech oni tu przyjdą jako pierwsi, ja nie będę do nich lazł. Burgundia ma w ogóle pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy, co jest? A ja cztery wojny prowadzę. No cóż, takie jest życie z koalicją, moi drodzy, nie ma innego wyjścia. Żeby nie powstawała koalicja, trzeba toczyć ciągle wojny. Tym bardziej, że ja chcę dzisiaj podbić Niemcy. Kolejna bitwa z armią osmańską. Jezu. No i król zmarł. Dobra, ale Unia ze Szwecją utrzymana, to nieważne. Jeżeli król żyje, to tylko to się liczy. Najlepsze z tą całą armią osmańską jest to, że oni już stąd nie uciekną i ja ich teraz na tym Peloponezie zniszczę. No, widzicie jaka bitwa? I Imperium Osmańskie jest w dużym kryzysie, ja wam to mówię. Kolejna debata parlamentarna, to się mega przyda. Coś na manpower poproszę. Chociaż nie, na reformę. Na manpower nie potrzebuję. Z manpowerem sobie radzę. Normalnie czuję się jak w polskim Sejmie. Trzeba każdy po prostu... Wszystko trzeba przekupić. Tu łapóweczka, tu coś i zaraz się przekona. Proszę bardzo, przekonaliśmy. I zaraz będziemy mieli kolejną reformę i to już wchodzimy na takie fajne reformy. Więc ja tam się mega cieszę. Strasburg wyciągamy z wojny elegancko. Dzięki temu możemy anektować cały Würzburg. Koalicja urośnie, ale kogo to obchodzi? Tak naprawdę teraz te państwa to już będą cały czas wchodzić w koalicję, tak jak już mówiłem. Więc się tym kompletnie nie przejmujemy. Olewamy to. Po prostu na to plujemy. Koalicja to coś, czego bardzo nie lubimy, a jak się kogoś nie lubi, to się z nim nie rozmawia. Proszę, kolejna bitwa z koalicją wygrana, znaczy nie z koalicją, tylko, no wiecie o co chodzi, z tymi państwami, co toczę wojnę z nimi. Próbujemy rozbić tu armię osmańską. No dawaj, dawaj, dawaj. Udało się, ślicznie, no to oblegamy forty. Osman ma sto trzynaście tysięcy żołnierzy, ale ma ode mnie słabszą armię i się boi we mnie wbijać. Tym bardziej, że ja mam dużo kawalerii, która ich mocno flankuje, bo zazwyczaj wbija się mniejszą armią. Francja wysłała kondottieri do armii wroga, czyli tak jakby płatne wojsko. No ale już ich nie ma, zniszczone. Bo tu nawet Bretania się opowiedziała po ich stronie. Dziwne w ogóle jest, że Bretania... A, już wiem czemu Francja nie zadała Bretanii. Brytyjczycy im dali sojusz, jak zwykle. I Francja ma sojusz z Bretanią, ej, to już jest desperacja. Swój, swoje naturalne państwo, które powinna podbić, wzięła na sojusz. Czy mi wystrzeliły Pakta Konwenta? Mój władca ma trzydzieści dwa lata i dostał chyba Pakta Konwenta ten event. Tak, Pakta Konwenta, co to robi? Aha, super. I kiedy ja to mo- nie mogę tego zdjąć. Nie no, super. Dobra, nieważne tak naprawdę. Potem się tym zajmę. O, Sejm zgadza się z naszą polityką. Ty, fajne. Minus dziesięć procent do technologii, do idei, kozak. To może jednak te Pakta Konwenta nie były takie złe. W każdym razie i tak się postaramy ich w przyszłości pozbyć. Mamy kolejną reformę rządową. Jak na moje, to tutaj możemy iść w integrację sejmików, minus pięć procent separatyzmu, czyli prowincje będą bardziej lojalne. Verden też upadło, więc od razu je anektuję. Oni tu wszyscy powchodzili do koalicji, czy jest ktoś, komu, komu mogę wypowiedzieć wojnę? Potem będę mógł y, temu zielonemu wypowiedzieć wojnę. Moskwa, pok... O Jezus, Moskwa jest koniec pokoju. Od razu wojnę wypowiadam, bo Moskwa nie może wejść do koalicji. Ona też nie ma jakiś... Ona ma zero sojuszników i tylko dwadzieścia sześć tysięcy armii. To ja mam cztery armie po minimum dwadzieścia sześć tysięcy, więc ich rozwalę. Sam nie wierzę, że to mówię, ale trzeba chyba przystopować trochę wojnę, bo kończy mi się manpower. Nie mam pojęcia, dlaczego go tak dużo tracę i nie mam też pojęcia, dlaczego przestałem zarabiać. E, a, bo trzydzieści sześć procent, trzydzieści sześć golda płacę na korupcję. Dobra, to wszystko jasne. No tak, bo korupcja w Polsce zawsze sprawiała duży problem. Polska poradziła sobie z korupcją dopiero gdzieś w latach dziewięćdziesiątych i dzisiaj jest dalej w Polsce oczywiście korupcja, ale dużo mniejsza. Ale w latach dziewięćdziesiątych to był rzeczywiście dość spory problem. Augsburg, biały pokój. To zostały jeszcze jakieś małe państewka, widzę. No dobra, z Bretanią pokój. Tutaj z Luką też chyba będzie już pokój. Tak jest. Czyli Austria wypadła z wojny. Za dużo wojen wziąłem naraz i mi kraj zaczyna płonąć. Widzicie, co tu się dzieje, ale spokojnie. Nie jest tak źle.
Armia osmańska wbrew pozorom jest bardzo rozdzielona, przez co łatwiej jest, łatwo jest ją zniszczyć. Ja mam jeszcze dużo unii personalnych, wasali, więc poradzimy sobie. No dobra, z Austrią bierzemy następujący pokój. Zjadamy tak naprawdę całą Austrię tutaj, ona tylko będzie tu istniała. Nie powiem, yy, trochę to mi przeszkodzi, no bo teraz koalicja się już na pewno okopie, no ale podbić to to będzie jakaś masakra. Yy, I trochę przegiąłem, bo mam sto siedemdziesiąt siedem overextension, ten kraj wybuchnie. Ale będzie przynajmniej ciekawie. W Pradze już pięćdziesiąt tysięcy buntów. Nice, Prago, nice. Osmańskie A I zaczęło myśleć, bo oni wykorzystują statki do tego, żeby się co chwilę desantować na Ateny albo na Konstantynopol. Tutaj południowe obszary Ukrainy i Mołdawii mi splądrowali. No dobra, ten kraj trochę płonie, to trzeba przyznać. Bunty, jakieś podboje Moskwy, ja mam też forty źle zbudowane, masakra jakaś. Imperium Osmańskie proponuje mi biały pokój. Ta, na pewno, biały pokój, mhm. Nie będę zawierał białego pokoju w wygranej wojnie. Was jest co prawda sto tysięcy, nie macie już żadnego sojusznika, walczymy sami. Ja mam większe siły dwukrotnie. Rozjadę was. To Moskwę, kurde, musiałem jej wypowiedzieć wojnę, mimo że kompletnie nie mam gdzie, jak tam wysłać sił, no ale nie było innego wyboru. Bo ona by weszła do koalicji i wtedy byłaby wojna jeszcze gorsza. Co jeszcze te bunty, jak mnie one denerwują. Nienawidzę tłumić buntów w tej grze. Mówiłem to wielokrotnie. Dobra, ale przynajmniej flotę osmańską uda się może zniszczyć. Chociaż ja to nie wiem. Sytuacja jest tragiczna, powiem szczerze. Wezmę sobie obrońcę wiary, to mi da kolejnego misjonarza i dzięki temu wykonam misję. Udało się wykonać k-, piękną misję na rozbudowę Konstantynopola. Pięknie. No nareszcie, ziemia okorowane. Teraz ty, podbijaj całych ruskich. Tu rozbijemy ruską armię. Daleko się zapuściłaś, armia wroga. Do Szwecji aż, ale już po tobie. No dobra, od Moskwy weźmiemy hajs na pewno. Pytanie, czy ja chcę od nich jakąkolwiek ziemię. Teoretycznie mógłbym wziąć coś takiego, ale to będzie wyglądało słabo. E, zresztą co ja tu nie wezmę, to będzie wyglądało słabo, więc nie ma, nie ma co patrzeć na walory kosmetyczne. Robimy teraz trikulec i robię maksymalną ilość generałów, bo mam nadmiar punktów militarnych, dzięki czemu nabijamy profesjonalizm armii. Ja wiem, że to jest może trochę słaby sposób, ale potem jak się ma za dużo punktów, to się tak robi. No nareszcie, wszystkie pożyczki spłacone. Teraz już zarabiam czysty hajs. A wojny z Imperium Osmańskim i z Rosją się przedłużają, trwają już po dziesięć lat. Nie ukrywam, że mi się to bardzo nie podoba. Jeszcze wybrałem złe casus belli. Nie, super. Wybrałem złe casus belli i nie mogę zabrać Osmanowi więcej niż posiadam. W sensie więcej niż, po-, więcej niż jest na terytorium Bałkan. O Boże, ale zepsułem. Dobra, to Humiliate'a od nich może wezmę. Albo nie, zawrzemy taki pokój, już trudno. Nie warta była ta wojna z Osmanem, już od razu wam to mogę powiedzieć. Teraz to ja wysyłam dyplomatów do urażonych przeze mnie krajów. Niech oni poprawiają z nimi relacje. Może się skończy tak, że nie wiem, pogodzimy się jakoś i oni wyjdą z koalicji. Rozbudowuję też manufaktury. To, co teraz zrobię, doda mi jakieś dziesięć golda. Już jest coraz lepiej, zarabiam dwieście czterdzieści, sto golda na czysto. No dobra, i następujący pokój z Moskwą.
Zabierzemy im troszeczkę ziemi, zabierzemy full hajsu. Będziemy mieli dostęp do Morza Kaspijskiego. Gdybyśmy jeszcze, gdyby jeszcze się udało zjeść terytorium Genui, to już by to rzeczywiście fajnie wyglądało. I znowu przekroczyłem sto procent overexten-, yy, tak, overextension, więc będzie problem. Bo znowu mi będą bunty wybuchały. Ale trudno. Potem mam taką dużą armię, żeby te bunty tłumić. Rozbudowujemy dalej manufaktury, żeby golda było więcej. To jest dobry moment, żeby ustawić priorytet na punkty mi-, e, administracyjne, bo mam ich zdecydowanie za mało. O, rozbudowujemy też ten pałac w Wiedniu, bo on mi dodaje jednego dodatkowego dyplomatę, to jest super. Zobaczmy, czy jest jakakolwiek szansa, że ktokolwiek wyjdzie z tej koalicji? Hm, nie, no nie ma mowy, oczywiście, że nie. Będą się cały czas buntować. W sumie nie wiem, co robić z punktami dyplomatycznymi, więc pozmieniam sobie kulturę gdzieniegdzie, oczywiście na polską. Niech kultura polska rośnie w całym kraju, zwłaszcza tutaj na terytorium Galicji i tak dalej. Bo tutaj zmiana kultury jest bardzo tania, a tak to wiecie, będzie więcej Polaków. No i oczywiście na Śląsku musi być kultura polska. <laughs> dwa tysiące punktów wydałem, ale ja jestem mądry po prostu. Brawo ja. Ten pałac też zaczniemy budować, niech się te pałace budują. No dobra, minęły trzy cztery lata, cały kraj już jest stabilny. Stabilne pięćdziesiąt golda zarabiam tylko, nie wiem dlaczego. Aha, bo korupcja, dobra, nieważne. Weźmiemy też sobie jednorazowo tańsze pożyczki, bo musimy wprowadzić instytucje. Mamy to. I teraz tak, kolejne idee, jakie by tu wybrać? A ja pójdę w ilościowe, żeby było więcej manpowera. Tym bardziej, że idee kosztują nas tylko dwieście pięćdziesiąt punktów, co jest sporym modyfikatorem, bo no, o Jezu, siedemdziesiąt pięć procent do kawalerii. Moja kawaleria jest kozak. Dlaczego ja mam to takie wysokie aż? Nie wiem, ale ściągam całą armię tutaj, bo będę toczył wojnę z koalicją kolejną. Zacząłem film od koalicji, to i będę kończył koalicją. Jak zwykle oczywiście. I wezmę do tego nawet Anglię. Anglia mi pomoże. Nawet nie chodzi o to, że ja sobie z nimi nie poradzę, tylko chodzi o to, żeby ich troszeczkę odciągnąć od frontu. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. I mam taki chytry plan, który wam pokaże, jak skończę tę wojnę. No dobra, oni już coś tu wymyślają. Trzeba potoczyć bitew, zwłaszcza z Wenecją. Tyk, armia wenecka zniszczona, stack wipe totalny. Oni w ogóle mają ulepszone forty, ja jeszcze nie mam. Dlatego ich się oblega długo, a mnie oblega się krótko. Ja tak naprawdę chciałbym z tej wojny tylko jedną prowincję, ale to wam pokażę potem, jak mi się uda przedrzeć do Włoch. Wtedy, wtedy wytłumaczę, o co mi chodzi. Oj, i oni do Szwecji wchodzą, trzeba by tu armię przesunąć, kurde, przez cieśninę poprzechodzili. No i niestety straciłem jedną armię, gdzieś mi ją rozsmarowali. Tutaj, we Włoszech. Nie zauważyłem. Jak na złość, no nie? Dobra, plan przedarcia do Włoch się nie uda. Koniec koalicji. Tyk, szybciutka wojna. pięć lat pokoju. Jestem już tak potężny, że nie, że nie mam państwa żadnego, które mogę wziąć na rywala. Wszyscy, wszystkie państwa świata są ode mnie słabsze. Żadne nawet nie jest porównywalne ze mną. Mamy kolejny sukces! Pozbyłem się w Polsce inflacji. zero przecinek trzynaście. Niech się obecny polski rząd uczy ode mnie. Bo oczywiście znowu w Polsce inflacja rośnie. Poproszę też Hiszpanię o to, żeby zerwała sojusz z Genuą. Genialnie, robimy claimy na Genuę i atakujemy ją za pięć lat. No i zakończyła się też pięćdziesięcioletnia złota era Królestwa Polskiego. No rzeczywiście była to złota era, bo podbiłem tyle terytorium. Nie ma co ukrywać, było przyjemnie. O, widzicie? Kultura się zaczęła zmieniać i patrzcie, jak wygląda kultura polska. Już w wielu prowincjach ją mamy zaprowadzoną. Zaprowadzajmy dalej.
Całe Czechy będą polskie. Ja w sumie rzadko zmieniam kulturę w terytoriach, ale skoro już robię film, no to by to ładnie wyglądało, będę sobie zmieniał. Koniec pokoju z Austrią, ale nie mam niestety jakiej wypowiedzieć wojny. No cóż, wypowiemy komuś innemu. Koniec pokoju z Osmanem, ale jemu na razie wojny nie będę wypowiadał. Dopiero potem to zrobię, bo muszę się zająć tą koalicją w Europie. Mamy to. Koniec pokojów ze wszystkimi, a więc po kolei. Na początek Albania. To państwo jako pierwsze zostanie zjedzone, bo już mnie wkurza. Drugie to Dithmarschen. Trzecie to Goslar. Powinienem też jak najszybciej wypowiedzieć wojnę Wenecji. No ale na to przyjdzie jeszcze pora. Dobra, Dithmarschen zostaje całe zjedzone. Powiem też wojnę Lubece od razu, bo mogę. Dobra, cała Albania i Raguza znikają z mapy. Wreszcie sprzątam, moi drodzy. Nie podbijałem tych państw wcześniej, teraz to trzeba zrobić. W sumie te Oldenburgi wszystkie i tak dalej to też już pozjadam. Znowu overextension przerośnie mnie za bardzo, ale trudno. Jak możemy coś zjeść, to nie zwlekajmy, tylko to po prostu jedzmy. Goslar i Hesja też znikają. I Lubeka też znika. O, piękna wojenka, kolejne połowa, połowa Niemiec zjedzona. Teraz będzie ciężko to wszystko okroić. Mam dwieście overextension. Kraj wybuchnie. I będzie wybuchał, ale na to nic nie poradzimy. Takie jest po prostu życie. Jak się chce szybko podbijać, trzeba się z tym liczyć. Przynajmniej udało się, zobaczcie, zamknąć cały Bałtyk. I tak się w ogóle zastanawiam, czy odziedziczenie Burgundii to nie jest możliwe tylko wtedy, kiedy istnieje H R E. Ale chyba nie. Po prostu ja chyba nie mam szczęścia. Musiałbym być długo w pokoju, żeby to e, anektować. Czy tam odziedziczyć. No jeden pies. Wow, w ogóle jak Mainz urosło. To jednoprowincjonalny kraj był. Teraz tak naprawdę pozostaje tylko robić claimy, badać po kolei wojny. Bo teraz tych państw jest za mało, żeby weszło do koalicji już. Już się będą bały. Jak ja jeszcze zrekrutuję jedną armię, co mam zamiar zaraz zrobić, no to już w ogóle sobie nie poradzą. A jesteśmy w ogóle jeszcze w erze, w której się nie podbija najszybciej, bo najszybciej to się podbija w erze absolutyzmu, która będzie dopiero gdzieś za trzydzieści lat. Do ery absolutyzmu na pewno zjem e, chłopaków tutaj w Niemczech, to jestem o tym święcie przekonany. I wtedy będę mógł już jechać Francję. Do Francji to by mi się przydał absolutyzm, powiem szczerze, bo zjedzenie Francji to będzie... No zobaczmy, na ile ona jest wojen. Na ponad sześć wojen, więc trochę to potrwa, nie powiem. Prawie całym kraju zbudowałem już sądy, no ale tak trzeba. No i widzicie, wziąłem też idee ilościowe i się problem manpowera rozwiązał. dwa tysiące siedemset na tik, czyli na miesiąc. Chili i Bośnia również znika. Ej, patrzcie, over, overextensja też spada. Praktycznie nic mi nie zrobiły te bunty. Kończy mi się też trust z Moskwą, więc zaraz będę miał z nią wojnę. Rozbudowujemy dalej budyneczki. No i niestety Genua wzięła sobie sojusz z Wielką Brytanią, więc będziemy musieli postarać się, żeby zerwali ten sojusz. No dobrze, mamy w tym momencie jeszcze wojnę z Wenecją. Musiałem ją szybko wypowiedzieć, żeby papież zaczął mnie wzywać do tej wojny. Widziałem, że się przygotowuje. Więc teraz jedziemy w tym momencie Wenecję i za chwilę pójdziemy jeszcze na Francuza, bo chciałbym od Francji przejąć te terytoria włoskie. To jest właśnie ten plan, o którym mówiłem, jak miałem wojnę z koalicją. Zabiorę mu parę prowincji, dosłownie te cztery, i wyzwolę sobie z nich Neapol i potem będę miał rekonkwestę na Hiszpanię, bo z Hiszpanią trzeba powoli sojusz zrywać i wypowiedzieć jej wojnę, więc taki jest plan. No i na Wenecję to trzeba budować obowiązkowo siatkę szpiegowską, bo to jest, że tak powiem, bardzo drogi kraj. Po prostu ma drogie prowincje, I przydałoby się zlikwidować agresywną ekspansję jak najbardziej. O, i mamy event. Powstanie Chmielnickiego. Stracę trzy stabilności i wybuchną mi bunty, no ale nie mogę sobie pozwolić na to, żeby e, była niepodległość kozaków, bo mi się kraj rozleci, będę miał katastrofę. Po prostu ich stłumimy i tyle. Dobra, i oprócz Wenecji wypowiadam jeszcze, tak jak już mówiłem, wojnę Francji. O, o, i moja flota poszła na dno. I to bardzo dużo tej floty. Dobra, trudno. Flota może i poszła na dno, ale nic na to nie poradzę. Wypowiadam wojnę Francji. Nie wzywam do tego nikogo. Oj, oj, tylko że jak mi teraz poszła flota na dno, to jak ja się dostanę do Wenecji? To jest bardzo dobre pytanie, powiem wam. Coś zaraz wymyślę w każdym razie. No i powstanie Chmielnickiego już stłumione, więc nie ma żadnego problemu. Okej, udało się. Udało się wejść na Wenecję. Niemałym kosztem, co prawda, ale jesteśmy. Nie wiem jakim cudem, ale jakoś flota wenecka się odsunęła. Idę rozbić armię florencką i francuską. Piękna rzeź. I oblegamy od razu Paryż. Kurczę, Wenecja ma tu czterdzieści cztery tysiące, rozwalę to? Dobra, podzieliły się te armie, idealnie. No to toczymy bitwę. Kurde, nie, nie uda się. Węgry, pomóżcie mi. No ja tę bitwę przegram, ale Węgry ich dojadą, okej. Wbiłem się w górach, niepotrzebnie, niepotrzebnie, kompletnie niepotrzebnie. Ale Paryż zająłem. O, jeszcze armię Bretanii rozsmarowałem przy okazji. Jezu, ile ta Bretania ma wojska? trzydzieści tysięcy miała, takie małe księstwo. Kolejna bitwa z armiami. O nie, oni mają już lepsze jednostki, ja już to widzę. Ja mam technologię jedną zacofaną, ale spokojnie, zaraz ją naprawię. No nie, Hiszpan został papieżem, to akurat dla mnie bardzo niedobrze. To tak bardzo, bardzo niedobrze. Bo ja z Hiszpanią będę chciał mieć wojnę, a ona teraz przez papiestwo może dużo zyskać. I też zaczyna mnie to wkurzać, że moje armie mają za małe morale. Dobra, nareszcie już nie będę miał mniejszego morale, bo wziąłem lepszą technologię. Więc mamy lepszy rodzaj jednostek. Dobrze, teraz wygramy tę wojnę na pewno. Jeśli i tak byśmy je wygrali, bo widać. Okej, ostatnie niedobitki armii weneckiej. Zostało zająć jeszcze trzy porty francuskie dosłownie i koniec wojny. Z Wenecją już mogę biały pokój, tak. Wenec... Znaczy nie z Wenecją, przepraszam, tylko z Florencją. No dobrze, i z Wenecji weźmiemy sobie pokój taki. Tu zostawimy jedną prowincję, ale tylko dlatego to wziąłem, żeby, żeby wziąć Wenecję. Więc jak na moje jest git. Dalej przekraczam dość mocno Gavering. Kurde no, przeszkadza mi ten Gavering jak nie wiem. Pozwolę sobie od razu wypowiedzieć wojnę Mainz. Jak tylko dyplomata wróci. Chyba pięknie nam też idzie nawracanie. Co prawda w Rzeszy nadal są centra reformacji. One znikną, jak się tylko skończy era reformacji. Czyli za jakieś dwadzieścia pięć lat około, myślę. Jak zwykle, wojna z całą Rzeszą. Trzy państwa tutaj wojnę, jeszcze z Francją mam wojnę. A oni też tu pobudowali lepsze forty. Ciężko się to wszystko oblega. Z Augsburgiem pokój na pięć lat. Zaraz go zaatakuję. W sensie wiecie, jak się skończy pokój, trzeba te bunty szybko tłumić, bo nie mogę korować przez to i overekstensja mnie dojedzie. Francja utraciła wszystkie forty, więc wystarczy ją teraz tylko oblec i będzie git. Boże, jak ja się cieszę, że ja mam te unie personalne. Bez nich bym normalnie nie wyrobił z tymi buntami. No dobra, mogę zawrzeć pokój z Francją. Zabiorę tu jeszcze jedno... Nie, nie mogę jeszcze zawrzeć pokoju. Dobra, zaraz, moment. Koniec wojny z Mainz i od Mainz zabieram takie prowincje. Znowu urosłem, pięknie.
Teraz to tylko okorować. Znowu nie wiadomo, ile to będzie kosztowało. No dobra, ślicznie. Wojna z Francją wygrana. Przejmujemy następujące terytoria. I teraz tak, Burgundia. Czy ja mogę Unii Personalnej przeka- przekazać terytorium? Mogę. Więc proszę, to dla ciebie. I ja wyzwalam teraz Neapol. I ten Neapol będę odbijał na Reconquestie po prostu jego terytoria wszystkie, bo trzeba przyznać, że on ma ich sporo. Jak widać, całe Włochy południowe, więc będzie przyjemnie. Z Munsterem zaraz będę miał wojnę, w sumie mogę ją wypowiedzieć zaraz. Z Augsburgiem również, potem dojedziemy Wenecję, idziemy na Otomana. Z tymi, kurde, znowu wziął jeszcze z wszystkimi moimi sojusznikami ta Genua wzięła sojusz. A, i Hiszpania zerwała ze mną sojusz i papież. Brawo, dzięki. Czyli teraz mogę iść na spokojnie na wojnę z Hiszpanią i, na, i z Genuą. Jedynie Wielka Brytania utrzymuje sojusz, ale to, że papież zerwał, to już mi jest przykro. Dobra, ale papież chce znowu. Okej, z papieżem ja chcę sojusz. Ale moi drodzy, na tym sobie zakończymy dzisiejszy film z Europy Universalis cztery. Podbiliśmy naprawdę sporo, jesteśmy już bliscy pokonania Niemiec. To jak widzicie, w kolejnym filmie odzyskamy na pewno Włochy, dojedziemy Osmana i będę chciał zabrać tutaj Genui terytorium. No i powoli jechać Francję. Już pierwszą wojnę przegrała, teraz będzie przegrywała wszystkie kolejne. Więc bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Czekam jak zwykle na wasze komentarze i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, hej!